Aerobik rekreacyjny to bardzo kobieca forma ruchu rozwijająca te partie mięśni, które odpowiadają za zgrabną sylwetkę. By jednak odnosić sukcesy, należy często trenować. Grupa Joanny Pijanowskiej z drugiego gimnazjum przed mistrzostwami musiała spotykać się kilka razy w tygodniu, także w soboty, by dopełnić układ i doszlifować szczegóły.
Dziewczyny fajnie tańczą, ruszają się, świetnie rozwijają swoją koordynację ruchową, grację, takie są naprawdę, no fajnie się rozwijają.
W mistrzostwach wzięło udział dziesięć zespołów trzyosobowych i osiem zespołów sześcioosobowych. W zeszłym roku odeszła do liceum grupa dziewcząt, która dzięki ciężkiej pracy swojej i trenerki zdobyła Mistrzostwo Dolnego Śląska w aerobiku rekreacyjnym we Wrocławiu. Przyszedł czas na nowy, ale chętny do pracy zespół.
Nie musiałam ich namawiać nawet do pracy w sobotę o ósmej rano.
Ciężka praca przynosi efekty. Dziewczyny z drugiego gimnazjum zdobyły po raz kolejny z rzędu pierwsze miejsce.
Myślałam, że nam gorzej pójdzie, zwłaszcza obowiązkowe ruchy i w ogóle, ale tak to jestem bardzo zadowolona.
Starałyśmy się jak najbardziej, jak mogłyśmy, no i dobrze nam poszło naszym zdaniem.
Nowa grupa dziewcząt ćwiczy pod okiem obecnej mistrzyni Dolnego Śląska w aerobiku rekreacyjnym. Choć uczy się teraz w liceum, na tę formę ruchu zawsze znajduje czas.
Aerobik to jest mój ulubiony sport, po prostu ja to kocham i dlatego lubię im pomagać. Lubię też bardzo panią Pijanowską, naszą trenerkę. I dla mnie to po prostu jest przyjemność, żeby im pomagać.
Drugie miejsce w kategorii zespołów sześcioosobowych zdobyło gimnazjum z Lutomi Dolnej, a trzecie gimnazjum numer cztery w Świdnicy. W kategorii trójek pierwsze miejsce zdobyło gimnazjum numer trzy ze Świdnicy, drugie zespół szkół ze Świebodzic, a trzecie gimnazjum z Lutomi Dolnej. Teraz grupa Joanny Pijanowskiej szykuje się na Mistrzostwa Dolnego Śląska we Wrocławiu. Być może uda się powtórzyć sukces z zeszłego roku.